Moi drodzy, święty Tomasz nam towarzyszy, bo o tym zapomniałem na początku powiedzieć. I warto chwycić się na chwilę znaczenia jego imienia. Bo my go znamy jako Tomasza, a święty Jan nazywa go Didymos. To właściwie znaczy to samo, bo Toma z hebrajskiego to znaczy bliźniak i Didymos z greckiego to znaczy bliźniak. Więc czasami święty Jan w Ewangelii robi właśnie coś takiego, że tłumaczy na przykład nam z hebrajskiego na grecki, jakbyśmy znali albo jeden język, albo drugi, prawda? Na przykład Abba Ojcze, prawda? To jest właśnie Abba hebrajskie, Ojcze greckie i tak tłumacz próbował to jakoś oddać, prawda? Dzisiaj też słyszymy, że Tomasz, czyli hebrajskie, zwany Didymos, to jego grecki odpowiednik. Jest taki e, włoski e, kaznodzieja znany, e, nazywa się e, Gargano. Wypadło mi teraz imię, na i na pewno. E, Innocenty, tak jest, Gargano. I on, e, pisząc o świętym Tomaszu, mówi tak. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego on jest bliźniakiem właśnie? No pewnie miał jakiegoś brata bliźniaka, to by była najłatwiejsza odpowiedź, prawda? Ale Pismo Święte o nim nie mówi. I tenże Gargano mówi tak, a może warto zapytać się, czy ja nie jestem takim bliźniakiem tego świętego Tomasza? W jakim sensie? Poznajemy świętego Tomasza w kilku miejscach Ewangelii. Nie jest on pierwszym, najważniejszym apostołem, nie jest też takim, który nie odzywa się ani słowem. Można powiedzieć taki przeciętny. Coś tam powiedział, o czymś zaznaczył. Między innymi zadał Panu Jezusowi bardzo ważne pytanie, jak możemy znaleźć drogę do Ciebie, Boże? I Jezus wtedy miał szansę powiedzieć jedno z najpiękniejszych zdań w całej Ewangelii świętego Jana, bo mówi: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Ale jest jeszcze jedno zdanie, które przypisuje się świętemu Tomaszowi, trochę mniej znane, a miało miejsce podczas wskrzeszenia Łazarza. Wtedy Pan Jezus mówi, że ale tutaj się wydarzył cud, ale on musi iść dalej do Jeruzalem i tam będą się działy rzeczy. I apostołowie mieli wątpliwości, a święty Tomasz mówi na kartach Ewangelii właśnie świętego Jana: pójdźmy i my razem z Tobą oddać życie.
Czy tu już znajdujemy się jako bliźniak świętego Tomasza? Może jeszcze nie. Więc idźmy dalej. Święty Tomasz na kartach Ewangelii znany jest też jeszcze z jednej sprawy. Otóż nie z imienia, ale jako jeden z apostołów znany jest z tego, że podczas modlitwy w Ogrójcu i kiedy Pana Jezusa zabierali, to sobie uciekł. Czyli ta deklaracja, którą złożył, że on jest gotowy pójść do Jeruzalem razem z Panem Jezusem, szybko znalazła taką weryfikację, bardzo brutalną. Zresztą nie był lepszy od pozostałych apostołów, nie licząc świętego Jana. I wreszcie poznajemy świętego Tomasza w tym chyba najbardziej znanym momencie jego historii, kiedy nie ma go razem z dwunastoma wtedy, kiedy po raz pierwszy ukazuje się apostołom w wieczerniku zmartwychwstały Pan Jezus. Czy tu już się znajdujemy jako bliźniak świętego Tomasza? Może trochę tak, a może jeszcze nie. Ale mówię to tak dlatego, te pytania retoryczne sam sobie zadaję, dlatego że ja wiem, gdzie ten bliźniak świętego Tomasza w nas jest. Święty Tomasz nazywany jest w historii, może trochę niesprawiedliwie, niewiernym. Tak to się trochę przylgnęło do niego, takie określenie. Tyle, że czego on tak naprawdę chciał? Gdybyśmy się zapytali samych siebie, jakie jest nasze największe pragnienie życia? Może ktoś by chciał pojechać gdzieś na wycieczkę dookoła świata, wygrać w lotto. Może chciałby być zdrowy albo obdarzyć zdrowiem kogoś z bliskich. Może chcielibyśmy, żeby na przykład ktoś, kto z naszych bliskich zmarł, żeby wrócił tutaj na ziemię i był z nami. Różne są pragnienia. Ale myślę, że jedno nas wszystkich tu łączy. Przynajmniej ja sobie tak często o tym myślę. Ja niesamowicie pragnę, żebym mógł z Panem Jezusem się spotkać tak jak z wami. Pogadać, zapytać, wyrazić swoje wątpliwości, mieć szansę Go dotknąć. I ktoś mi powie, no przecież ksiądz Go dotyka, bo trzyma Eucharystię. Ja wiem, ale mówię tylko wam o swoich pragnieniach.
To jest pragnienie człowieka spotkać Pana Jezusa twarzą w twarz. Myślę, że każdego z was. Albo się cofnąć w czasie, na przykład do Palestyny sprzed dwóch tysięcy lat, stanąć tam na tym górze błogosławieństw, może usiąść na tej trawie zielonej, o której mówi nam Ewangelia, i posłuchać, co ten Pan Jezus ma do powiedzenia. Czy więc święty Tomasz wymagał wiele? Ja wam powiem, że jeszcze mniej niż my, bo on Pana Jezusa znał. I on miał jedno pragnienie: doświadczyć tego samego, co jego bracia. Nic więcej. On chciał zobaczyć zmartwychwstałego Jezusa. Gdyby Pan Jezus zmartwychwstały się apostołom nie ukazał, to myślę, że to by było takie pragnienie podobne do mojego. Takie w sferze jakichś takich yy, głębokich marzeń, których ciężko... No, zdajemy sobie po ludzku sprawę, że to jest do zrealizowania, ale w niebie. Ale tutaj to było realne. Bo realnie się spotkał zmartwychwstały Pan Jezus z Jego braćmi, apostołami. Warto dodać do tego jeszcze jeden kontekst całej sytuacji. Przepraszam, że ja tak wielowątkowo, ale mam bardzo dużo myśli w głowie teraz. Apostołowie byli zamknięci w wieczerniku, jak mówi nam Pismo Święte, z obawy. Bali się Żydów, bali się prześladowania, bali się tego, że skończą tak samo jak Pan Jezus. Czemu nie ma świętego Tomasza z nimi? Bo był odważny. Potrafił wyjść na zewnątrz, nie wiem, po jedzenie, po wodę, załatwić jakieś sprawy. A może jako jedyny był w stanie powiedzieć: słuchajcie ludzie, ten Jezus, którego zabiliście, to, to ja w Niego wierzę. Może tak, nie wiem. Nie wiem, co robił, gdzie był. Nie było go w wieczerniku, a ci, co byli w wieczerniku, byli tam ze strachu. Mamy już cały kontekst sytuacji. I dzieje się tak, że Pan Jezus pokazuje się również jemu po ośmiu dniach. Osiem długich dni. Myślę, że my jeszcze bardziej w dzisiejszych czasach jesteśmy w stanie się wczuć w tę sytuację, bo my dzisiaj w świecie jesteśmy strasznie niecierpliwi. Bardzo. Jak paczka ma przyjść do nas za trzy dni, nie, poszukam takiej, co przyjdzie w dwadzieścia cztery godziny. Chcę obejrzeć jakiś film, ale jest reklama, to nie, już nie mogę, muszę znaleźć taki bez reklamy.
Chcę jechać pociągiem, jest trzy minuty spóźnienia, no co to za zwyczaje, prawda? Ja muszę być na czas. Nie, mówię to też o sobie, to nie jesteśmy w takim świecie. Wszystko, kolejka, trzy osoby w Biedronce, no jak? Gdzie jest druga kasjerka? Ile ja tu będę stał? No. Teraz, szybko. Osiem dni. Nie osiem minut, nie osiem godzin, osiem długich dni. To też moje wymyślanie, ale myślę sobie, że apostołowie no, lubili się pochwalić. A my widzieliśmy Pana, a ty... No niestety. Nie, nie to, że przypisujemy jakieś takie grzechy, jakieś pychy czy coś takiego, ale myślę, że spotkanie z zmartwychwstałym Panem Jezusem jest tak mocne, że nie da się tego tak schować w sobie. Tylko byli jeszcze zamknięci, zobaczcie, cały czas w wieczerniku. No nie da się tak, żeby nie powiedzieć o tym, nie cieszyć się tym. No i tam się działo w sercu na pewno dużo. I wreszcie przychodzi Pan Jezus i mówi do niego: chodź. Chodź, zobacz. I pada taka piękna modlitwa, którą warto sobie zanotować w głowie i w takich momentach trudności i niewiary powiedzieć głośno: Pan mój i Bóg mój. I to jest krótka modlitwa, podobna do modlitwy, która tutaj w Płocku odbija się od każdej ściany. Jezu, ufam Tobie. To jest taki akt strzelisty, to są takie modlitwy takiego człowieka, który jest na skraju właśnie takiego załamania, bo on już nie wiedział, co zrobić. No wreszcie to się stało i co teraz? No więc on mówi: Pan mój i Bóg mój. Wyznanie wiary. To jest wyznanie wiary. W czym więc ten święty Tomasz jest bliźniakiem? W wątpliwościach. Bo on jest patronem ludzi wątpiących, poszukujących. Może to będzie kontrowersyjne, co powiem, ale nie ma wiary bez takich wątpliwości, bo ona się z tego rodzi. Bo gdyby człowiek nie miał takich myśli, a co to będzie, albo jak to się wszystko stało, no to nie szukałby na to odpowiedzi. Bo są ludzie, którzy nie mają żadnych wątpliwości, nic ich za bardzo nie interesuje. Tak jest, tak ktoś powiedział i tyle. Nie. Pan Bóg nam daje wolność po to, żebyśmy szukali, dowiadywali się. I zobaczcie, nawet przebywanie z Panem Jezusem właściwie przez ileś lat, dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie spowodowało tego, że tych wątpliwości nie było. Bo my się czasem tego boimy.
Zadać sobie jakieś pytanie w głowie, zapytać się samego siebie czasem, zapytać księdza, zapytać kogoś ze wspólnoty, brata, siostrę. Ja nie do końca tego, to rozumiem na przykład. Nie wiem, jak to się stało. Dlaczego właśnie tak? A dlaczego Pan Jezus tak to powiedział? A jak to było z tą siostrą Faustyną? Będziemy mieli tutaj dużo okazji, żeby się w to wsłuchać. Jak to było z tym czy inną sprawą? Słuchajcie, jest przede wszystkim najważniejsza wątpliwość życia i w tym święty Tomasz jest idealnym patronem, bo my mamy wątpliwość, a co to będzie, jak mi się zamkną oczy? Kto nie ma wątpliwości albo pytań chociażby? Gdybyśmy nie mieli wątpliwości, to byśmy się położyli w ładnej dębowej trumnie z poduszeczką, z kwiatuszkiem w ręku, ze złożonymi rękami i przeplecionym różańcem i z uśmiechem czekali, aż Pan Bóg dotknie nas tajemnicą śmierci. Czasem tak jest, bo ktoś zdaje sobie sprawę z kruchości życia i przepracował to już w sobie, ale my się boimy, mamy wątpliwości, bo to nieznane. Święty Tomasz jest takim właśnie patronem. Co spowodowało w nim to spotkanie z Panem Jezusem, to to, że on spakował manatki i ruszył. Przez Persję dociera aż do Indii, do takiej prowincji, która dzisiaj się nazywa Kerala. Tam jest takie miasto Chennai i tam ponosi śmierć męczeńską, najprawdopodobniej zadźgany oszczepami czy dzidami przeciwników tego nauczania, o którym mówi. Ale tam w Indiach do dzisiejszego dnia jest kościół chrześcijański, który nazywa się Kościołem Świętego Tomasza, czyli sami siebie tak nazywają. Mają tam trzy obrządki. Jest to obrządek malabarski, malankarski i syromalabarski. Tak jak mamy na przykład dla porównania kościół grekokatolicki, prawda? Więc on ma inny obrządek. One są, różnią się od siebie właśnie tymi obrządkami, trochę liturgią, ale właśnie są to kościoły, które za swojego patrona i założyciela uważają świętego Tomasza. I to nie jest tak, że on sobie wsiadł do samolotu i po dziesięciu godzinach był w Indiach, tylko całe życie już temu poświęcił. Przez Persję aż do Indii, gdzie oddaje za Pana Jezusa życie. Stąd ta krwista czerwień dzisiaj w liturgii.
Czy świętego Piotra ktoś nazywał kiedyś niewiernym? A świętego Judę Tadeusza niewiernym? A świętego Szymona Gorliwego ktoś nazywał niewiernym? Tak samo uciekli. Tak samo powiedzieli Panu Jezusowi nie. Jak można by było zatem nazwać świętego Tomasza? Szukającym, odważnym, bo potrafił... Zobaczcie, yy, czego nam czasami brakuje. Czego święty Tomasz może być patron, czego święty Tomasz może być patronem. Na przykład takiej sytuacji, że wszyscy mówią coś innego, a święty Tomasz staje i mówi: nie, ja nie widziałem, ja muszę doświadczyć. Ile razy tak płyniemy z prądem w pracy, w domu, gdzieś tam, bo tak wszyscy mówią to. Nie, święty Tomasz wstaje i mówi: przepraszam was bardzo, wierzcie, ale ja muszę doświadczyć sam. I wreszcie dochodzimy do momentu, który myślę, że nas tutaj zgromadził na tych rekolekcjach wszystkich. Bo to, że ja tu coś opowiadam, to, że będę przez te kolejne dni wam przybliżał różne tematy, to, że będziemy tutaj razem rozważać Pismo Święte, naukę Kościoła, to, że będziemy poznawać też tajniki tego miejsca, objawień świętej siostry Faustyny, kultu Miłosierdzia Bożego, to ma się na nic, jak tego nie wcielimy w życie. To znaczy święty Tomasz chciał, żeby Pana Jezusa dotknąć, doświadczyć całym sobą. Nie w teorii, nie z opowiadań, tylko całym sobą. Jak my możemy to zrobić? Bo tak jak mówiłem, ja mam głębokie pragnienie tego, żeby Pana Jezusa właśnie dotknąć. No myślę, że tym, co jest w dzisiejszej Ewangelii takim właśnie zadatkiem, jest to ostatnie zdanie, które mówi Pan Jezus, który nam mówi: błogosławieni są tacy, czyli szczęśliwi, beatus, są ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli, którzy potrafią tutaj, na ołtarzu, właśnie tego dotknięcia doświadczyć. Ja cały czas w sobie tej wiary szukam, żeby to dotknięcie Eucharystii było takim właśnie ludzkim, takim, że ja będę patrzył Panu Jezusowi prosto w oczy. I tego wam życzę, żebyście tego doświadczali.
I tego, żeby to doświadczenie tak przemieniało życie jak świętego Tomasza. Bo wydaje mi się, że to, że właśnie w taki sposób Pan Jezus go doświadczył, to spowodowało totalną przemianę. Bo zobaczcie, z takiego człowieka, który tak rzuca deklarację i mówi: pójdziemy i my z tobą na śmierć do Jeruzalem, nie ma problemu, jesteśmy gotowi. Ucieka do człowieka, który idzie w ogóle w nieznany świat, żeby tam mówić o Jezusie. Warto się przypatrzyć takim doświadczeniom swoim. Takie jakieś porażki, trudności, odrzucenia, wątpliwości. Po co to jest? A może właśnie po to, żeby gdzieś tam w tym błotku, które tam gdzieś na dnie się znajduje, odbić się i mieć taką wiarę, która poprowadzi aż do krwi. Może tam właśnie trzeba czasami się tam zanurzyć. Życzę Wam, żebyście dotykali Pana Jezusa całym sobą. Rękami, nogami, oczami, sercem, głową, myślami. I żebyście promieniowali tymi słowami, które wypowiada święty Tomasz. I życzę Wam, żeby nas historia też zapamiętała takimi jak świętego Tomasza. I jak kiedyś ktoś by o nas powiedział, że jesteśmy niewierni, że jestem niewiernym Marcinem, a mój życiorys by byłby podobny do świętego Tomasza, to może tak zostać. Niech tak zostanie. Bo to tylko słowo, a świadectwo jego trwa do dziś. I włócznie, i odrzucenie, i wątpliwości, i krew, i męczeństwo nie potrafiły tego zmazać. Amen.